Ostatnia czarodziejka na ziemi.
Ciężko znaleźć kogoś w wielkim wszechświecie. Sama Ziemia jest całkiem spora. I nawet miasto takie jak Gardenia wydaje się ogromne, jeśli szukasz kogoś, kogo nigdy nie widziałaś.
Hmm?
Hmm? Spodziewasz się kogoś?
Nie, kto to może być? Tak?
Cześć wam!
Ale dziewczęta!
Możemy zostawić tu walizki. Jestem wykończona.
Mamo! O, tak dobrze cię widzieć.
<laughs> Nigdy nie widziałem tylu bagaży.
Tato!
Co was tu sprowadza, dziewczyny?
A nic takiego. Szukamy czarodziejki i chcemy, żeby ludzie uwierzyli w magię. Meble w tym domu są wyjątkowo mdłe. Zmieniłabym też kolor ścian na malinową głębię.
Czarodziejka tutaj w Gardenii?
Właściwie to dziewczyna, która nie wie, że jest ostatnią czarodziejką na ziemi i grozi jej porwanie.
Tak, przez czterech złych czarowników, więc musimy przywrócić ziemi magię.
Gdzie poszedł Kiko? Był tu jeszcze przed chwilą.
Tutaj jest!
Mm?
O, Kiko!
Bloom, dziewczyny, cieszymy się z waszego przyjazdu.
Po tym, jak Kiko pomoże wam z bagażami, możemy spędzić razem trochę czasu. A? Mm. Mm? Mm. A?
Mike, martwisz się, czy dziewczynom uda się na czas wykonać misję? Hm?
Co znaczy na czas?
Innymi słowy, zanim nie oszalejesz.
Goszczenie w domu sześciu czarodziejek nie jest łatwe. Na przykład któregoś ranka, kiedy się goliłem.
Co to jest?
Muza lubi słuchać rano bardzo głośnej muzyki. Ciągle o tym zapominasz.
Hmm? I te maratońskie międzygalaktyczne rozmowy Stelli.
Książę Sandor z planety Vultus? Żartujesz, jest okropny. Nie, posłuchaj, wiem, kto byłby lepszy.
No, a Layla przemeblowała salon. Hmm.
Przeszkadza ci, że tu ćwiczę, Mike?
Nie, ćwicz sobie, a ja pooglądam telewizję. Co? A Tecna zniszczyła pilota.
Och, zapomniałam ci powiedzieć. Unowocześniłam go. To była przestarzała technologia.
Cieszę się, że Bloom i dziewczyny tu są, ale pomijając wzrost domowych wydatków, jak długo można przeżyć w jednym domu z siedmioma kobietami?
To tylko chwilowe, Mike. Wkrótce wyjadą.
O.
To znaczy, że Mike i Vanessa nas tu nie chcą?
To nie tak, Stello.
Nasza misja na Ziemi może długo potrwać. Nie powinnyśmy zwracać na siebie uwagi. Musimy zachowywać się jak prawdziwi ludzie.
O, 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 O,
Dzięki.
Musimy mieć jakąś pracę, żeby odciążyć finansowo Majka i Vanessę.
Wiedziałam, że słowo praca nie prowadzi do niczego miłego. A, a, a. A, a, a.
Żadnych czarów.
Przepraszam.
Przepraszam, ale w końcu dopiero się uczymy.
Tak, i właśnie skończyłyście.
Rozwij skrzydła, jesteś Winx. Otwórz serce swe. Będziemy zawsze latać.
Widziałeś tam ten zielony strój? Wolałabym żółty.
Szukam bluzki dla mojej dziewczyny. Pomożesz mi?
A to co? Won!
Pragniesz gwiazdą być. Sama możesz spełnić sny. Otwórz serce swe. Niech marzenia spełnią się. Pragniesz gwiazdą być. Sama możesz spełnić sny. Bo Winx to my. Rozwijaj skrzydła, ty jesteś Winx. Jesteś Winx. Będziemy Tak ciężko utrzymać się w pracy, zwłaszcza bez używania czarów.
Dziewczyny, może po prostu musimy dać z siebie więcej.
Jeszcze więcej? Nie da się. Jesteśmy tylko czarodziejkami i tyle.
Tecno? Tecno, jesteś?
Timmy, co za niespodzianka!
Właściwie to nie koniec niespodzianek.
Cześć, dziewczyny!
Riven!
Brandon, skarbie, tęsknię za tobą. Każą mi tak ciężko pracować.
Bloom, cześć, słyszysz mnie?
Tak, Sky?
Jak wam idą poszukiwania?
Na razie niestety nie zrobiłyśmy żadnych postępów. Dopóki nie znajdziemy czarodziejki, nie wrócimy do Alfei.
Jestem pewien, że dacie sobie radę.
Znalazłyście coś, co mogłoby wskazywać na obecność Ogrona?
Nie, Nabu. Wygląda na to, że zniknęli tak szybko, jak się pojawili.
Tak, ale to takie miłe, że wciąż o nas myślicie.
Tak naprawdę bardzo chcielibyśmy być tam z wami.
Sky, jak myślisz, kiedy będziemy mogli się zobaczyć?
E, szybciej niż myślisz.
Jak to?
E, po prostu musimy już lecieć. Żegnajcie.
Pokażecie się wkrótce?
Jasne. Trzymajcie się.
Ach, czasem krótkie spotkania są gorsze niż ich całkowity brak. Potem tylko bardziej się tęskni.
Przepraszam, ale dzisiaj wpadłem na was kilkanaście razy i tak się zastanawiam. Szukacie pracy, tak?
Cóż, przynajmniej próbujemy.
Chyba mogę wam pomóc. Pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Runi.
Ale mamy szczęście! To ten Runi!
Co się dzieje?
Dziewczyny dostały pracę w największym sklepie z zabawkami w Gardenii.
Tak. Pan Rooney jest pod wrażeniem naszej gorliwości i działania w zespole.
Jej, to świetna wiadomość!
Tak, jeśli Stella znowu nic nie zepsuje i się przez nią nie spóźnimy.
Już idę, idę! Jaką fryzurę powinnam wybrać na pierwszy dzień pracy?
Zobaczycie, będzie dobrze! To jest dla nas wymarzona praca!
Będzie dobrze? Bloom, muszę ci coś wyznać. Wolę pesymizm pradawnych wiedźm od twojego optymizmu.
Tak, sprzątanie magazynu to nie jest zajęcie dla nas.
I jest dorywcze, a dostajemy tylko kilka dolarów za godzinę.
Macie rację, ale mimo, że to nie najlepsza praca, potrzebujemy jej.
Te pluszowe zabawki są takie piękne. Wielka szkoda, że zostaną spalone z powodu kilku wad.
Jaki on jest śliczny!
Ożywmy pozostałe.
Przytulanie i ciepła kąpiel to jest to. Tak jest fajnie, gdy zwierzaka masz, kochaj go.
Ale jesteś śmieszny.
Łaskoczesz mnie?
Dzięki czarom Flory nie zostaną zniszczone. Żyją i mają skrzydła.
Jaki słodki. Cześć! Ale jak się nimi zaopiekujemy?
Wystarczy, że ktoś je pokocha. Są takie urocze, że to nie będzie problem.
Dziewczyny, jak wam idzie praca?
Pan Rooney tu idzie!
O nie, nie zdążymy ich schować.
Ale możemy je przenieść. Lećcie, maluchy!
Dobra robota. Niesamowite, że udało wam się wynieść wszystkie maskotki tak szybko.
Cóż, praca w zespole.
Chcę was nagrodzić. Zasłużyłyście na premię za zaangażowanie.
O, o! Chyba trochę za wcześnie, żeby świętować.
Biedny Kiko, zazdrosny. Co my zrobimy z tymi zwierzakami?
Ile oni mają tam kotów? Prowadzą zoo czy jak?
Mogły skończyć w piecu.
Cóż, faktycznie są urocze.
Mając tyle zwierzaków, możemy otworzyć sklep. Miałybyśmy pracę i wprowadziłybyśmy magię do świata ludzi. I szukałybyśmy czarodziejki.
Bloom, to fantastyczny pomysł. Tych zwierzaków nie da się nie pokochać.
Ciekawe, co na ten temat myśli moja alergia.
Poddasze jest duże, ale jestem pewien, że o wiele bardziej spodoba się paniom pomieszczenie na piętrze. Jak wrażenia?
Jest bardzo ładne.
Jaki stąd piękny widok.
Jest duże, jest super!
Dziękujemy, Vanesso. To dla nas wiele znaczy.
Oddamy wam wszystko co do centa. Słowo.
Teraz skupcie się na pracy. Macie wiele do zrobienia.
Nie mogę się doczekać.
Damy maskotki wszystkim, którym się spodobają. I będziemy sprzedawać produkty do opieki nad nimi. Omówmy podział obowiązków. Stella zajmie się wyglądem zwierzaków przy pomocy szamponów, suszarek i ozdób. I zaprojektowanej przez siebie kolekcji ubranek. Flora będzie odpowiedzialna za ich zdrowie, dietę i samopoczucie. Layla będzie pilnować, żeby pluszaki były w jak najlepszej formie.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Dzięki talentowi muzycznemu muzy nasze maskotki nauczą się tańczyć i śpiewać. Tecna stworzy nam stronę internetową z wirtualnym sklepem, nowościami i informacjami. A ja będę witać klientów, udzielać im informacji i umawiać spotkania.
Sklep zwraca na siebie uwagę, ale ludzie nie są zainteresowani.
Kiedy przyjrzą się zwierzakom z bliska, zmienią zdanie.
Miejmy nadzieję. Bardzo ciężko sprawić, by uwierzyli w czary.
Założę się, że na otwarcie przyjdzie sporo ludzi i to nie dzięki magii.
Ale dzięki kampanii reklamowej.
Hmm. O.
Przykro mi, ale sklep jest jeszcze nieczynny.
Jak chcecie. Cześć, mała. Jesteś wyjątkowa, prawda? Co tutaj robisz?
O, au, co to było?
Fala dźwięku! Dosyć słaba i niegroźna, ale jestem pewna, że to samo czułam w trakcie ataku łowców w Alfei.
Czarownicy tu są?
Nikogo tu nie ma, ale ciągle czuję tę energię. Ech, ale staje się coraz słabsza.
Wiem, ja też ją czuję, Muzo. Chodźmy! Kiko, pilnuj zwierzątek, dopóki nie wrócimy.
Mhm. Chodźcie, dziewczyny! Klub Winx wraca do gry!
Winx Enchantix! Enchantix! Rozdzielmy się! Szybciej ich znajdziemy!
O!
Mam nadzieję, że nie zwracamy niczyjej uwagi.
Magiczny trop jest coraz silniejszy. Tędy!
Biegnij, Artu, ale nie za daleko.
To stąd płynie energia, ale nigdzie nie widzę czarowników Ogrona. A przecież wyróżnialiby się.
Chodźmy, tu ich nie ma.
Spójrzcie!
Juhu, o rety, z góry wyglądają na malutkich.
Przestań! Próbuję się skoncentrować, Stello. Wyczuwam magiczną energię dokładnie przed nami. Czarownice Ogrona muszą tam być, w centrum handlowym.
Hmm, w centrum handlowym znajdę wszystko.
Spójrzcie w górę!
No, no, no. Popatrz na nie. Ciekawe, co takiego reklamują.
Żeby coś sprzedać, producenci zrobią wszystko.
Wydaje mi się, że energia płynie stamtąd.
Ale tam nic nie ma.
Mamo, kupisz mi takie?
Kochanie, wiesz, ile taka zabawka musi kosztować?
Superbohaterki jak z jakiegoś komiksu.
Po tych wszystkich walkach, które stoczyłyśmy w magicznym wymiarze, utknęłyśmy w ziemskim centrum handlowym.
Hej, a co w tym złego?
Zaczekaj, Lejlo, coś wyczuwam.
Ja też. Ta silna energia musi być pod nami.
Hmm. Tak, ale problem w tym, gdzie?
To bez sensu.
Jeśli chcesz przeżyć na ziemi, naucz się zasad ruchu.
E, naucz się zasad ruchu.
Ha! Trop jest coraz słabszy. Lećmy w stronę mostu.
Bloom, tam na dole!
Tak, chodziło o jakiś koncert, powiedziała, że...
Tam!
Załatwmy ich!
A, za co to było?
Kręcicie jakiś film?
Przepraszam, pomyliłyśmy was z kimś innym. To był błąd.
Duży błąd. Nasz cel zniknął.
A? A?
Chyba nic z tego.
Jeśli Ogron i jego łowcy tu byli, pozwoliłyśmy im uciec.
Ale mamy pecha.
I to jakiego?
To jeszcze nie koniec. Spójrzcie.
Kiko, co tu się stało?
Ech, ale bałagan!
Dziewczyny, dzisiaj czekają nas nadgodziny.
Wiedziałam, że będzie ciężko, ale nie, że aż tak.
W kolejnym odcinku Klub Winx otworzy swój wspaniały sklep ze zwierzakami. Czarodziejskie maskotki czekają na swoich właścicieli. Życie w Gardenii stanie się zabawne, ale czarownicy z Czarnego Kręgu zrobią wszystko, żeby to zepsuć.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Jerzy Dominik, dialogi polskie Olga Świerk, dźwięki montaż Maciej Sapiński, organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Bloom Katarzyna Owczarz, Stella Krystyna Kozanecka, Flora Anna Wiśniewska, Tecna Katarzyna Łaska, Layla Brygida Turowska-Szymczak, Muza Agnieszka Kudelska, Faragonda Jolanta Wołejko, Roxy Klementyna Umer, Ogron Tomasz Kozłowicz, Anagan Jakub Szydłowski, Gantlos Jakub Wieczorek, Duman Waldemar Barwiński, Sky Jacek Kopczyński oraz Anna Apostolakis, Monika Pikuła, Miłogost Reczek, Bartłomiej Magdziarz, Jerzy Dominik, Janusz Wituch, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Tomasz Bednarek, Agnieszka Feilhauer, Leszek Zduń, Izabela Dąbrowska. Piosenki z tekstem Marka Kreislera śpiewały Katarzyna Owczarz, Aleksandra Szwed, Katarzyna Łaska oraz Aleksandra Bieńkowska.